Hehehehehe, wiecie kto tu jest? O tak, Leo Messi, moi drodzy, ten, który mi się trafił w paczce. Niewiarygodne szczęście z mojej strony, no po prostu tego się nie da opisać normalnymi słowami. <clears throat> Pewnie zastanawiacie się, jak gra. Obecnie powiem tak, na rozegrane cztery gry strzelił trzy bramki, co nie jest może jakimś mega wynikiem, ale wydaje mi się, że wiem, z czego to wynika. Każda piłka, jaką zagrywałem, to było do Messiego może strzeli. I to był chyba trochę błąd, ponieważ wiadomo, mam jeszcze świetnych innych zawodników, którzy jeżeli, jeżeli przestanę myśleć, że chcę tylko na tego jednego zawodnika zagrywać, może być lepiej. Rozegrałem, żeby wam tu pokazać, łącznie cztery mecze nimi, tak jak pokazałem wcześniej, bo było akurat zero punktów w pierwszej lidze miałem i dziesięć meczy do końca. Dwa zremisowałem, dwa wygrałem, nie przegrałem jeszcze ani jednego, co jest dla mnie ważne. E, zobaczmy sobie skład tutaj, a damy im kontrakty, żeby byli na świeżo przed odcinkiem, a jak. No i chcę wam pokazać właśnie, jak się nim gra. Mam nadzieję, że mecz wyjdzie dobrze i nie przegram, bo jest, jest taka oczywiście możliwość, no ale już nic wtedy na to nie poradzę. E, idziemy do meczu, kto nam się trafi? Jest jakiś tutaj, proszę bardzo. Idziemy zagrać sobie mecz. Uuu, o, o, całkiem niezły team, naprawdę. Całkiem niezły team, ale mój chyba też jest niczego sobie, także zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. I trzeba naprawdę, Messi ma niesamowite, niesamowite strzały lewą nogą, prawa jest gorsza, no wiadomo. Messi ma niesamowite piłki górą, co mnie strasznie zdziwiło na, na samym początku, bo no nie sądziłem, że on aż tak dobrze potrafi podawać. No i no, spaliłem. E, jedyne, czego mi brakuje, ale to jest przez wszystkich wiadome, że on jest trochę mały. Jak przychodzi co do czego i trzeba się przepychać, no to tak dobrze już nie jest. Tak dobrze już nie jest i trzeba, trzeba sobie jakoś inaczej radzić. Ale załóżmy w sytuacjach, ale w sytuacjach, kiedy musi wyprzedzić obrońcę, nie ma najmniejszego problemu. Za biega strasznie szybko, więc, więc tak jak mówię, on jest strasznie, strasznie przydatny, jeżeli chodzi o wyprzedzanie obrońców. Mówię, może nie jest aż tak bramkostrzelny jak w normalnym życiu, przynajmniej jeszcze nie jest, bo muszę też, wiadomo, każdym zawodnikiem trzeba nauczyć się grać, ale mam nadzieję, że jak już opanuję tą sztukę, to pójdzie mi o wiele, wiele lepiej. I patrzcie, i leci tym razem Aguero, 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 no i jest jeden do zera, asystuje oczywiście Lionel Messi. Bardzo ładne e, wykończenie ze strony Sergio. No i ja, jak widzieliście, to mam, chciałbym pokazać wam jak najwięcej Messim, ale znowu nie mogę wpaść w ten szał po wszystko do Messiego, bo to jest bez sensu. To jest oczywiście bez sensu, ale dribbling też ma niesamowity, niesamowity dribbling. E, zatrzymuje się kiedy chce i no, nie sprawia mu to wiele problemów. Ale zauważyłem też, oczywiście to może mi się tylko wydawać tak abso-, ofa.
E, o, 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 a, no proszę. E, zauważyłem, że nie wiem, czym to jest spowodowane, ale tracę na, nie wiem, dziewięćdziesiąt, no może nie, no przesadziłem. siedemdziesiąt procent bramek, jakie dzisiaj straciłem w tych meczach, padały, yy, padały po strzałach, padały po strzałach, yy, o, źle teraz zrobiłem. Padały po strzałach głową z rzutu rożnego, co jest niesamowicie, niesamowicie uciążliwe. Jak ktoś mi tam nawala po e, Originie. Nie będę teraz sprawdzał kto, żeby tu nie wyłączać za bardzo e, gierki, w której prowadzimy jeden do zera po e, strzale Sergio Aguero. Asystował mu w tamtym momencie Lionel Messi, ten, którego e, trafiłem. Uuu, niesamowicie w paczkach. I pyk, i jazda, wypuścić. No, złapię to Messi, złapię to Messi. Messi, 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 ale uderzenie lewą nogą, szkoda, że nad bramką, bo mogła być naprawdę bardzo ładny, mógł wyjść z tego bardzo ładny strzał. A, szkoda, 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 ale to była jego lewa, prawa noga, więc jeszcze i tak się przerzucił na lewą. Nie mogłem za wiele oczekiwać. Się przepychają nasi zawodnicy. Kun Aguero. Kun Aguero. Ej, no bez przesady, nienawidzę tego w Fifie, nie? No po prostu tego nienawidzę. Tak ani razu w życiu normalnym się nie zdarza, że jak już komuś uda się... Opanuje piłkę, opanuje piłkę, poda. Nie, nie udało się. Nie udało się, nie udało się. Nie wiem, jak chcecie, to mogę jakoś sobie potem nagrywać mecze, jakie e, gram na, czasem i zrobić kiedyś tam kompilację z jego bramek, żeby było ciekawiej. O fuck, ale teraz podania latają? Kto to jest? Nasri. Bardzo... O nie! O, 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 to był faul. Nie, kurczę. To jest niebezpieczne w tym, w tej odległości. Nasri, Pereira, pójdziesz. Dobra, wybijemy sobie. A myślałem, że było sam. Jakby był sam, to Messi by tam dobiegł pierwszy, ale nie w takim wypadku. A. No czekajcie, bo znowu zaczyna się u mnie syndrom wszystko do Messiego i... I widzicie, i zacząłem psuć grę, a jak chwilę nie grałem na samym początku, jak mi się wyłączył ten tryb, to od razu mi lepiej szło, nie? No, no. Messi dobrze zagrany, ale Fabregas nie jest tak szybki jak... Nie wiem, kto to, Clichy był?
O nie, moja obrona teraz została rozwalona. Zejdzie do środka, tak jak myślałem. Na całe szczęście tak zrobił. Nani. A, o właśnie, odnośnie na niego jeszcze, bo wy pewnie się dziwicie, gdzie jest mój... Gdzie jest mój Bale? Bale... Ale... Ale z tą celnością nie powiem, żeby było najlepiej u Messiego, nie? Powiem, nie powiem. Eee, Bale'a postanowiłem sprzedać, ponieważ nie wnosił aż tak wiele do mojej drużyny, a na nim mi się gra równie dobrze. Eee, no niektórzy powiedzą, że no jak mogłeś, Bale to najlepszy zawodnik, jaki kiedykolwiek istniał. No może tak, ale... <laughs> I znowu strzela Kun Aguero i ma, asystuje Messi. Ta dwójka jest zabójcza, naprawdę. Może, może tak to powinienem na to patrzeć, że Messi będzie podawał mu piłkę. Popatrzcie na tą piękną piłkę. Pyk. Aguero, no i <laughs> bezczelny wturlanie do środka piłki. Eee... No i Aguero, no po prostu nie fajnie mi się nim grało. Nie rozumiem, czemu on jest na lewej pomocy, jeżeli jest lewonożny, bo praktycznie nie miałem nim strzałów takich. Nie miałem nim strzałów. A, uda się. Ale chciałem z daleka. Mogłem trochę podejść, a nie tak. E, nie uderzałem nim strasznie mało lewą nogą, czyli tą lepszą, którą ma potężną, ale no niestety nie dane mi było się o tym przekonać. E, no bo po prostu nie miałem takiej okazji. Zawsze jak zbiegał, to, na pra- to prawą uderzałem, no a prawą to strasznie rzadko mu się te bramki jednak jakby nie było zdarzało, nie? Okej. Okay. Nie. Kogo my tu mamy w ogóle po tej stronie? Evra. Evra, Evra, Evra. O, przeszło. Nie, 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 nie. Menes. Też świetny zawodnik. Ale udało się to odbić. I znowu. Sytuacja po prostu identyczna jak poprzednie. Tylko tym razem zrobimy sobie tak i tak. O, Mandana! I Messi. Messi przy piłce. Eee. O! Tutaj? No nie, no spoko. To, to jest do zrobienia, to jest do zrobienia. Messi. Jakie ma w ogóle rzuty? Całkiem nieźle. Tak, tak.
Ale szkoda. Jezu, kto to strzelał? Di Maria, cóż za fatalność. No i moi drodzy, po pierwszej połowie prowadzimy dwa do zera. Dwie bramki strzelał Kun Aguero, który moim zdaniem jest świetnym zawodnikiem. Jeżeli ktoś kiedykolwiek, e, jeżeli ktoś kiedykolwiek się zastanawiał nad kupnem jego, no to zdecydowanie polecam, zdecydowanie polecam, bo jest wybitnie dobry. Naprawdę. O, ale się dałem zrobić. No to to jest, to jest bramka, no. Nie, nie, nie patrzyłem za bardzo. No ale cóż, no ale cóż. Bramki się traci, bramki się zdobywa. A potem mam nadzieję i wygrywa. O, na przykład teraz. O, szkoda, że to nie wyszło, bo Aguero miał piękny rajd. Aguero miał piękny rajdzik. O, to jeszcze nie wyszło. Wow, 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 wow. O, ale mu to odskoczyło. Kompany, może byś go tak dogonił. Uuu, spalony! I nie ma brameczki. Smucio. Szmuco gusto. No. I pyk do Messiego. A Messi na prędkość. No kurczę, czemu ja nim strzelam z daleka? Ja się... No i to jest, widzicie to, że ja się nie nauczyłem jeszcze nim grać. Ja nie... Albo, albo jest inna wersja, że Kun Aguero by to strzelił. Tylko wtedy po co jest mieć Messiego? I czy Messi naprawdę jest taki dobry, jak wszyscy mówią, czy może jednak... Znaczy właśnie, w sumie nie. Powiem wam tak, czytałem na Futheadzie wiele opinii na temat Messiego i ludzie raczej są podzielonego zdania, że on jest dobry, ale nie tak jak... No na przykład patrzcie się, no. Nie tak jak w życiu normalnym, że w grze zdecydowanie lepszy jest Cristiano Ronaldo, który jednak... E, o, ciekawe. Przeważa i jeżeli chodzi o wzrost, i jeżeli chodzi o e, dribbling, o słabszą, gorszą, znaczy o słabszą nogę, jest, jego słabsza noga jest lepsza niż słabsza noga Messiego. Jeżeli to ma jakikolwiek sens. Pereira, mój Bóg, jeżeli chodzi o obronę. I... A może, no wiecie, to jest tak, że ja za bardzo chcę nim strzelić bramkę teraz dla was, nie? I... Znaczy też nie chcę go usprawiedliwiać w żaden sposób, bo są, są momenty, w których powinien się lepiej zachować, aczkolwiek załóżmy, widzicie, same piłki ma bardzo dobre, jeżeli chodzi o podania. Taka, taki mój review szybki.
Opinia na ten temat. No nie wiem. Chciałbym wam powiedzieć, że no spróbujcie sobie zagrać, jak, znaczy jak wam się nim gra. No niestety. O, czyżby teraz? No i proszę państwa, proszę państwa. I tak ja mogę grać, tak ja mogę grać. I udało się, Leo Messi strzela bramkę. Pozdrawiam. Bardzo ładny lobik, umiejętny lewą nogą, tak jak to powinno być, pyk. I bez problemu sam środeczek trafił. Dobrze, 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 dobrze. To co, to nie kończymy na jednej, prawda? Absolutnie, że nie. No jeszcze też zauważyłem, że nie wiem, czy odkąd ma... Chociaż tak, bo nie miałem wcześniej Messiego i się mi takie... Zdarzali mi się bardzo dobrzy przeciwnicy, aczkolwiek mam wrażenie, że trafiam na mega, mega dobrych. Zostawić tak Aguero bez niczego? O, prawa noga czy... Czy co? Czy co? Czy nic? Okej, idziemy dalej. O, o, ale Clichy tu jest z Benzemą, to będzie dobra piłka, nie? O kurde, zrobił to ładnie, muszę przyznać. Ale to, to nie, to jeszcze nie koniec meczu, absolutnie nie koniec meczu. Się trochę zapędziłem, myślałem, że uda mi się odebrać mu tą piłkę. Niestety tak nie było. O, o. Widzę, że teraz atakuje na maksa nasz kolega. Żebym go przypadkiem... A, tam jest Fabregas, zapomniałem o tym. Że to nie jest najlepszy wybór, jeżeli chodzi o gra na superofensywnym. To na pewno już teraz widzę. Więc jeżeli się nam uda w końcu... Nie, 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 nie! To jest pech. To jest po prostu pech. No tutaj nie mogłem wiele poradzić, jak widzicie. Oczywiście Pepe zdecydował, a uderzę sobie w tą piłkę nogą. Tak, kopnę, podam do przeciwnika. No to jak on ma tak, to my też damy ofensywny i będziemy troszkę inaczej rozmawiać. Ale szkoda, ładna akcja, jeżeli chodzi o zgranie. <clears throat> Aha, no i miałem dokończyć o tych. Mam wrażenie, że teraz trafiają mi się mega dobrzy przeciwnicy. Nie wiem, na jakiej podstawie to jest wybierane, ale nie mam takich meczy, co miałem czasem grając, grając. No i leć Messi, proszę, bądź szybszy. A, fajnie.
Uwaga. Aaaa! Nie wiem, kto to strzelał, ale i tak propsy za strzał. Że próbował. Pomimo tego, że pozycja była bardzo, bardzo nieciekawa. No patrzcie się, ten gościu teraz w drugiej połowie ma o wiele więcej szczęścia, jeżeli chodzi o niektóre piłki. No, o, o, o. Dobra. No to Messi, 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 Messi. O, ale fatalny strzał w wykonaniu naszego gwiazdora. No właśnie, jeszcze nie zadecydowałem, czy zostanie w mojej drużynie, czy go sprzedam. Bo wiecie, jeżeli mam być szczery, to na razie... To na razie mi wielkiej różnicy to nie robi, bo... Okej, dobra, zmieniam trochę zdanie. Trochę zmieniam zdanie. osiemdziesiąta szósta minuta, Leo Messi wydaje nam prowadzenie. Strzałem wow. Pyk! Pyk! No i ładnie. Knippers, yo. Dobra. Okej. To zdecydowanie jest do wygrania teraz już. Ale żeby tylko nie dać się głupio, żeby tylko głupio nie stracić. O. Co teraz? Co teraz? Co teraz? Di Maria jest. Di Maria, to się liczy. To Di Maria do Messiego, ale Messi nie zdąży dojść do tego. A, chciałem jeszcze tam... Chciałem jeszcze zagrać do tego. Wow, co tu się dzieje w ogóle, moi drodzy, moi drodzy. Eee! Fabregas, muszę go zmienić, muszę go tak jak Adalbert to powiedział, bo... Ups, na co ja liczyłem, że ta piłka przejdzie, czy co? Wow! Ale pięknie, pięknie, nie. Jest, jest, o to chodziło, wiedziałem, że zejdzie do środka, bo podanie było za oczywiste. Eee! <laughs> Mecz niesamowicie zacięty i na pewno dobry. Dwie bramki Leo Messiego, dwie bramki Kun Aguero. Przy dwóch bramkach Kun Aguero asystował Leo Messi. No, czy mogę tu coś powiedzieć więcej? Założę się, że to on zostanie man of the match. Nie ma innej opcji. Bo, bo... Znaczy, no bo miał dwie asysty, dwa gole. Znaczy nie wiem, czy tą pierwszą bramkę zaliczył jako asystę, bo on w sumie wypuścił jakby mm, Aguero. Nie wiem, czy to jest w piłce nożnej asysta, szczerze wam powiem.
Ale mecz naprawdę bardzo fajny, dużo zwrotów akcji. On, przeciwnik, muszę go pochwalić. F C Knypes, Knypser. Knypser, jakiś niemiecki klub? Knypser. O, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobrze, wiecie co, słuchaj, mam, słuchajcie, słuchajcie, mam do was prośbę. Napiszcie mi, co uważacie, czy Leo Messiego zostawić, czy sprzedać. I odpowiedzcie nie tak, bo wiecie, pięć milionów piechotą nie chodzi, ja mogę za to stworzyć składy, które naprawdę potężne. Widzę, że kolega tutaj będzie nam tak zatrzymywał nas. E, ja mogę stworzyć składy potężne, e, złożone może nie z samych informów, ale w dużej ilości z informów, e, pomieszane. O, patrzcie się, jednak się pomyliłem. To Aguero, który ma dwie bramki i dwie. To jest ciekawe akurat. Ma po tyle samo bramek, ile Messi. Ma mniej as-, asyst niż Messi. Ma gorsz, chociaż ma strzał, choć tutaj też prowadzi niby Messi. Podanie ma turę, to odpada. Udane driblingi ma za to więcej niż Messi. No, udane dośrodkowania. Kondycja minus dwa, minus trzy. Morale do przodu. Okej, moi drodzy, mam nadzieję, że się wam podobało. Piszcie, co sądzicie o Messim. Jeżeli chcecie więcej filmików z Messim, to dajcie znać. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia kolejnym razem.